Ogień nad Otchłanią Vernora Vinge'a to powieść, która dotarła do mnie w takim pięknym wydaniu prosto z biblioteki i całe szczęście, że nie poszła na śmietnik. Jest to powieść chyba mocno w Polsce niedoceniana. W mojej opinii spokojnie powinna stać na półce obok Diuny, Hyperiona czy innych wielkich dzieł takich jak choćby Fundacja. Wśród olbrzymich światów Clarka, Hamiltona, Reynoldsa, Asimowa czy Baxtera. Vernor Vinge to amerykański autor science fiction i profesor matematyki, a także specjalista od systemów komputerowych. Pisarską karierę rozpoczął opowiadaniem Apartness w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i szybko stał się płodnym autorem w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Poza opowiadaniami napisał osiem powieści, a tą, która pierwsza mocno zaznaczyła jego miejsce na mapie science fiction, jest cyberpunkowa nowelka True Names. Później przyszły kolejne literackie sukcesy, w tym liczne nagrody Clarka, Hugo, Nebuli, Prometeusza, Locusa czy nagrody imienia Johna Campbella. A dziś opowiem Wam o powieści Ogień nad Otchłanią, która zgarnęła cztery z powyższych nagród. Ogień nad Otchłanią to powieść, która ma wszystko, czego moglibyśmy oczekiwać od niesamowitej space opery. Mamy tu więc oryginalny wszechświat, świetnie pomyślanych obcych, potężne siły oraz zagadki prastarych, zaginionych w mrokach dziejów cywilizacji, które badane są przez archeologów. Na nieszczęście dla grupy bohaterów poszukiwania te kończą się źle, gdy budzą bardzo starą sztuczną inteligencję, plagę o potędze przekraczającej nasze pojmowanie. Uwolniony nieopatrznie sztuczny byt ma tak niesamowite zdolności, że niczym jest dla niego łamanie zabezpieczeń jakichkolwiek urządzeń. Przejęcie statku zdalnie, choćby za pomocą jednego niestety niewyłączonego na czas sensora, jeśli mogą przez niego przeniknąć dane, to pryszcz. Jakikolwiek obiekt elektroniczny staje się marionetką w cyfrowych rękach takiej potęgi. I jest ona w powieści głównym antagonistą, przeciwnikiem, siłą, z której machinacjami bohaterowie muszą się zmierzyć. Wszechwiedza, ale bez samoświadomości. Samoświadomość jest na ogół przeceniana. Większość automatów pracuje lepiej jako część większej całości i nawet jeśli inteligencją dorównują człowiekowi, nie potrzebują wiedzy o sobie. Ale lokalna sieć w górnym laboratorium dokonała transcendencji, a ludzie niemal nie zdali sobie z tego sprawy. Procesy zachodzące między węzłami były bardzo złożone. Przekraczały możliwości czegokolwiek, co mogło żywić się zasobami komputerów, które człowiek przywiózł ze sobą. Te dość kiepskie urządzenia szybko stały się zaledwie dostępnymi dla ludzi końcówkami znacznie doskonalszych aparatów, których powstanie przewidywały receptury. Przebieg procesów stworzył możliwość powstania samoświadomości, a w końcu jej potrzebę.
Nie powinniśmy rozmawiać w ten sposób? Rozmawiać w ogóle. Kończy się to już w początkowych rozdziałach ujściem z życiem zaledwie dwojga dzieci, które cudem dają radę wylądować na obcej planecie. Planecie, na której mieszkają przedziwne i jedne z oryginalniejszych obcych istot, jakie napotkałem w całej fantastyce naukowej. To z wyglądu troszkę psowate istoty, które nie żyją w formie, jaką rozumiemy przez indywidualne jednostki. Muszą żyć w niewielkich grupach, sforach co najmniej po cztery osobniki, żeby ich umysły mogły w pełni funkcjonować. Jeśli jest ich mniej niż cztery, taka grupa zwana jest trójniakiem i cierpi umysłowo. Męczy się, wymaga pomocy i najczęściej obumiera lub szaleje. Ale to nie wszystko. Sam fakt takiego, a nie innego ewolucyjnego triku, który doprowadził do niespodziewanych grupowych umysłów dzielących się właśnie na mniejsze części, to tylko początek możliwości z takim obrotem spraw. Dzieje się w tym temacie o wiele więcej i autor bardzo przyjemnie, logicznie eksploruje możliwości, jakie ten koncept otwiera. Możecie więc nie bać się, że właśnie wam zaspoilerowałem coś wyjątkowo ciekawego. W zasadzie sam ten pierwszy wątek wystarczyłby bez problemu na dobrą powieść, ale warstw fabularnych jest o wiele więcej. Bardzo ważną rolę w Ogniu nad Otchłanią gra absolutnie fenomenalne światotwórstwo. Wszechświat zbudowany przez Vernora Vinge'a jest tak oryginalny, że niczego takiego nie spotkałem jeszcze w żadnej innej powieści. Autor wymyślił wyjątkowo ciekawą koncepcję z rodzaju tych, których tak bardzo pożądamy w dobrej space operze. Ta koncepcja to strefy myśli. I nie tylko myśli. Wszechświat nie jest wszędzie jednolity, ani w prawach fizyki, które w nim obowiązują, ani w konsekwencjach zdolności do myślenia istot żywych, organicznych czy też cyfrowych. Technologia również podlega ograniczeniom. Otóż strefa wszechświata, w której uznalibyśmy, że dziś żyjemy, pozwala tylko na pewien poziom rozwoju. Niektórych zaawansowanych urządzeń, które w powieści istnieją, nie da się w niej zbudować. Musimy udać się o wiele dalej. Tam, gdzie możemy stworzyć napędy do lotu powyżej prędkości światła. Tam, gdzie możemy tworzyć elektroniczne twory o niesamowitych możliwościach. Moce, które tak naprawdę mogłyby nami rządzić i skądinąd patrząc, mają właściwości i zdolności wręcz boskie, choć cyfrowe. Dzięki podniesionym zdolnościom mentalnym są też zdolne do transcendencji. Moce te z reguły nie pojawiają się w naszej strefie, ponieważ nie pozwoliłaby ona na ich istnienie i rozwój. Zdegradowałyby się umysłowo. Ale zawsze można przecież posłużyć się czymś zdalnym, prawda? Inną strefą w przeciwieństwie do strefy umożliwiającej supermyślenie i superzdolności technologiczne jest strefa wolniejsza, słabsza, w której jeśli zanurkujemy, powoli acz nieubłaganie tracimy zdolność do rozumowania. Nasza technologia zawodzi, statki zwalniają, a w końcu stają się wrakami wiecznie krążącymi w odmętach bezmyślnej strefy.
To coś o wiele poważniejszego niż problemy komunikacyjne. Od dwudziestu sekund nasze komputery nie są w stanie zatwierdzić gotowości do ultraskoku. Wcześniej robili około pięciu skoków na sekundę, poruszając się z prędkością jednego roku świetlnego na godzinę, ale teraz Glimfrel odchylił się od swojego pulpitu. Witamy w strefie powolnego ruchu. Strefa powolnego ruchu. Ravna Bergsndot rozejrzała się po pokładzie poza pasmem drugim. Gdzieś w jej umyśle od dawna tkwiła wizja powolności jako przestrzeni, w których panują przytłaczające ciemności, rozświetlane co najwyżej przez płomienie zdysz, przestrzeni stanowiących siedlisko skretyniałych stworzeń i urządzeń oraz mechanicznych maszyn liczących. W rzeczywistości jednak wszystko wyglądało niemal tak samo jak wcześniej. Sufity i ściany jaśniały jak przedtem. Za oknem wciąż widać było jasno świecące gwiazdy. Tylko teraz trzeba było się strasznie długo wpatrywać, nim udało się zauważyć jakikolwiek ruch. Wszechświat Vernora Vinge'a posiada jeszcze jedną bardzo ciekawą właściwość. Istnieje w niej galaktyczny internet. I to internet z gatunku znanej nam sieci, acz o konstrukcji trochę z lat osiemdziesiątych. Mamy więc pakiety danych, których przesyłka na olbrzymie odległości kosztuje duże pieniądze. Informacja jest więc towarem. Odbiorcą inna cywilizacja. I spora część tej warstwy powieści czyta się częściowo jak logi administratora, który odczytuje wiadomość i przekazuje dalej. Więc to chyba najbardziej znajomy nam element i dość dobrze rozwinięty, z uwagi na to, że autor był w tym temacie specjalistą. Ogień nad otchłanią to historia o skutkach obudzenia mocy. Plagi, nad którą zdaje się nikt nie może w tym wszechświecie zapanować, choć tak naprawdę istnieją moce i plagi zdawałoby się silniejsze od niej, ale są tak zdystansowane, że nie reagują. To też opowieść o poszukiwaniu własnej tożsamości, o integralności osobowości i poszukiwaniu własnej drogi w świecie pełnym fałszywych informacji. Wszystkie te wątki prowadzą do niesamowitego finału. Pojawiają się też nietypowi bohaterowie oraz kolejni obcy, którzy w pierwszej chwili wydają się być kpiną. Żartem, takim, który zrozumiemy, jeśli lubimy naprawdę dobre science fiction. Otóż jest to gatunek skrodojeźdźców, o których nie powiem wam nic poza tym, że są wyjątkowo oryginalni i pełnią olbrzymią rolę. Ogień nad otchłanią to przepyszna i epicka historia, która katapultowała Vernora Vinge'a do statusu jednego z największych twórców fantastyki naukowej. I stała się takim sukcesem, że autor napisał jej kontynuację, a później prequel. Ale o tych opowiem kiedy indziej. W tym filmie to już wszystko, moi drodzy, i do zobaczenia w następnym materiale.